Witam Państwa. Zaprezentuję Państwu możliwości wykorzystania funkcji jeżeli. Oczywiście na konkretnym przykładzie, który widzą Państwo po mojej lewej stronie. W tabelce znajdują się nazwy firm, oczywiście podpisane jako firma 1, firma 2. Określone są w drugiej kolumnie przychody, a w trzeciej koszty danej firmy. Naszym zadaniem jest określenie, czy firma uzyskała zysk, czy uzyskała stratę. Strata jest oczywiście wtedy, kiedy koszty przewyższają przychody, a odwrotnie jest zysk, czyli przychody przewyższają koszty. Żeby Excel mógł za nas określić, czy dana firma uzyskała stratę czy zysk, musimy skorzystać z funkcji jeżeli. Aby wstawić na arkusz funkcję jeżeli, ze wstążki formuły wybieramy sobie kategorie logiczne, a następnie funkcję jeżeli. Pojawia się kreator funkcji jeżeli, który składa się z trzech argumentów. Pierwszym argumentem jest test logiczny, który musi nam zwrócić albo prawdę, albo fałsz. Wtedy pojawiają się kolejne argumenty, czyli albo funkcja korzysta z wartości jeżeli prawda, albo z wartości jeżeli fałsz, w zależności jaki test logiczny sobie wpiszemy. W naszym przypadku test logiczny będzie brzmiał: przychody firmy pierwszej, czyli odwołujemy się poprzez kliknięcie w odpowiednią komórkę, następnie wpisujemy znak większości i klikamy w koszty tej samej firmy, czyli określamy, zadajemy Excelowi pytanie, czy przychody są większe niż koszty. Jeżeli to jest prawda, to wyskoczyć ma nam słowo zysk. Jeżeli byłby to fałsz, wtedy ma nam się pojawić słowo strata, czyli firma ma większe koszty niż przychody, tak jak widzą to Państwo na tym właśnie przykładzie. Tak zapisaną funkcję jeżeli zatwierdzamy sobie przyciskiem OK. Pojawił się oczywiście wynik. Wynikiem jest strata, bo koszty oczywiście przewyższają w firmie pierwszej przychody, więc żeby uzupełnić kolejne elementy naszej tabelki, przeciągamy sobie za prawy dolny róg, za uchwyt wypełnienia naszą funkcję w dół. Dzięki temu funkcja jeżeli została zastosowana do wszystkich 10 firm.